Cześć, witam z tej strony Creeper Auto Five Nights at Freddy's. Dzisiaj przejdziemy sobie noc pierwszą, mam nadzieję, że wam się spodoba. A teraz bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. O, ktoś dzwoni. No ciekawe kto. No halo. No odebrało się w końcu.
Hello? Hello, hello?
No siema, co tam?
I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Ciekawe jaką.
I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about. You'll do fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay? Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Nosek Freddiego na szczęście, kliknąć i będzie wszystko dobrze.
It's kind of a legal thing, you know.
Zachęcam również kliknąć przycisk subskrybuj na dole, dać łapkę w górę.
Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Was to nic nie kosztuje, a mnie motywuje do robienia dla was takich filmików jak ten.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced, blah, blah, blah.
Roboty grzecznie są na swoich miejscach.
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
W ogóle dajcie znać, czy byście chcieli serię ZFNAF-a.
The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Na razie nic złego się nie dzieje.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Napiszcie w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony animatronik Z5 NJDS at Freddy's.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right? Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Dobra, wszystko jest cacy na tę chwilę.
They're left in some kind of free roaming mode at night. Something about their servos locking up, they get turned off for too long. They used to be allowed to walk around during the day, too, but then there was the bite of 87.
Was that the bite of 87?
Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know? Now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Zimno trochę, ten wiatrak ciągle wieje.
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Ale muzyka tam leci.
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Nie no, w takiej robocie to mogę być. Cisza, spokój. Czego chcieć więcej?
The only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth when they pop out the front of the mask. <laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up. But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow. Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power.
Zrozumiałem, panie Fongaju.
All right, good night.
Dzięki wzajemnie. Co jest, królik zniknął. Kamery wariują, co się dzieje. Tutaj jesteś. Chica i Freddy na miejscu. Pierwsza noc już tak szybko, nieźle, Bonie. Jeszcze Boniacz nie podbija. Dobra, nikogo nie ma, jest dobrze. Chica dalej z Freddym na scenie. Weźcie odpalcie koncert, bo mi się nudzi. Boniacz w kanciapie. No wyłaź stąd. No co jest? Nie no, nie wierzę w tego królika. No co za uparty osobnik. I ta muzyczka w tle. Boniacz, co jest, przecież ty zawsze agresywny byłeś? Jest trzecia i wszystko dobrze, nikt nie zaatakował. Dziwi w ogóle mnie fakt, że Chica się nie ruszyła z miejsca, w sensie ona jest mniej aktywna od Boniacza, ale że aż tak.
Chica, co jest z tobą? Czwarta, myślę, że damy radę, w sumie to pierwsza noc jak w każdym FNAF-ie łatwa. Dalej nic. Dajcie znać też, czy czekacie na film FNAF 2. Zniknął królik, co jest gdzie? Tutaj wrócił cwaniak. O, kurczak się ruszył. Chica, co ty tam robisz? Znowu dewastujesz kuchni. O, Chica się zbliża. Królik koło drzwi. Ktoś tupta. Zmasowany atak na mnie robicie czy co? No zapraszam do biura. No dalej. No dzień dobry i do widzenia. Dalej stoi. Chica stoi w miejscu. Chica znikła. Nie ma jej. Jest, udało się przejść noc 1 w Five Nights at Freddy's. Jak chcecie noc 2, to dajcie znać w komentarzach, a ja się z wami żegnam, papa.